Karmisz, sprzątasz kuwetę, okazujesz pieszczoty, ale czy robisz to, co naprawdę jest ważne dla serca twojego kota? Prawda jest taka, że czeka, w ciszy, na proste gesty. Małe działania, które mogą całkowicie zmienić jego odczucia w twojej obecności. Ale ponieważ nie może zapytać, po prostu patrzy. Czekać. Przyjęty. I dlatego wielu korepetytorów kocha, ale nie wie, jak się odwdzięczyć. W tym filmie odkryjesz 10 cichych gestów, które każdy kot chce wykonywać przez całe swoje życie, a prawie nikt ich nie wykonuje. Niektóre są prawie niezauważalne. Inne być może już zignorowałeś, nie zdając sobie z tego sprawy. Ale kiedy zaczniesz je praktykować, nie tylko będziesz mieć szczęśliwszego kota. W jego oczach dostrzeżesz coś, co mało kto ma zaszczyt widzieć, prawdziwą kocią pewność siebie. Gest 1. Powoli mrugać w powrocie do niego. To gest prawie niewidoczny. Powolne, spokojne mrugnięcie, jakby czas zwolnił na sekundę. Dla ciebie może to wyglądać po prostu jak senny wyraz twarzy. Ale dla twojego kota to coś więcej. To wyraz zaufania. W języku kotów bezpośrednie wpatrywanie się oznacza czujność, zagrożenie. Ale kiedy kot patrzy na ciebie i mruga powoli, mówi: ufam ci. Czuję się tu bezpiecznie. To jeden z najsubtelniejszych i najsilniejszych znaków uczucia, jaki może okazać kot. A najlepsze jest to, że możesz odpowiedzieć. Możesz mrugać w tym samym spokojnym i delikatnym rytmie, pokazując, że rozumiesz. To szacunek. Kto także zaznaje przy nim spokoju. Ten cichy dialog wzmacnia więź między wami. Nie potrzeba słów. Bez dotykania. Po prostu obecność. Spróbuj. Następnym razem, gdy ktoś będzie obserwował cię z daleka, z półki na książki lub przez okno, powoli mrugnij. I zauważ reakcję. Wiele kotów odwzajemnia ten gest. Inni spokojnie pochylają głowy. Niektóre nawet są blisko. To tak jakby powiedział, w końcu mnie usłyszałeś. Miłość kota tkwi w szczegółach. A czasami wszystko, czego od ciebie oczekuje, to mrugnięcie okiem. Gest 2 Z bodziec w domu. Wzbogacenie środowiska. Twój kot spędza większość swojego życia w czterech ścianach. Ta sama kanapa, te same pokoje, te same dźwięki. I choć wydaje się spokojny, nie oznacza to, że jest szczęśliwy. Za pogodnym wyglądem może kryć się nuda, frustracja i samotność. Koty to urodzeni odkrywcy.
Muszą polować, wspinać się i prowadzić śledztwo. Gdy brakuje im stymulacji, chorują nie tylko fizycznie, ale i psychicznie. Dlatego też jednym z największych gestów miłości jest wzbogacanie środowiska, w którym żyjemy. Nie musi to być drogie. Wcale nie jest to skomplikowane. Możesz zacząć już dziś. Drapak przy oknie, interaktywne zabawki, które uwalniają smakołyki, pudełka tekturowe z wejściami i wyjściami, ścieżki pionowe z prostymi półkami, źródło bieżącej wody do eksploracji, kawałki jedzenia ukryte w domu, te drobne zmiany nadają sens jego dniom. Zamieniają rutynę w przygodę. Wyprowadzają mózg z trybu automatycznego i na nowo łączą go z instynktem. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, ile godzin spędza czekając, aż coś się wydarzy? Możesz sprawić, że dzień będzie nudny, a dzień pełen życia. On nie chce tylko jedzenia i czułości. On chce stymulacji. On chce żyć. A w głębi duszy czeka tylko na to, byś zamienił ten zimny dom w terytorium pełne odkryć. Gest 3. Zaakceptuj organ i pozwól, aby cię oznaczył. Może nawet nie znasz tej nazwy, ale na pewno to poczułeś, to delikatne uderzenie głową, które zadaje ci kot, w rękę, w twarz, w nogę. To jest bunting. A za tym uroczym gestem kryje się głębsze znaczenie. On mówi, że należysz do niego. Kiedy kot pociera pysk o ciebie, używa gruczołów, które uwalniają feromony, substancje chemiczne, które oznaczają terytorium, uczucie i przynależność. Mówi, jesteś częścią mojego świata. Dajesz mi bezpieczeństwo. To tak, jakby tworzył między wami wspólny zapach. Coś niewidzialnego, ale realnego. Coś, co tylko on rozumie. Kiedy odwzajemniasz się delikatnymi pieszczotami w tych samych miejscach, policzkach, czole, brodzie, wzmacniasz tę niewidzialną więź. Mówisz w jego języku, ja też do ciebie należę. Wiele osób, nie zdając sobie z tego sprawy, odpycha kota, gdy ten zaczyna wykonywać ten gest. Albo zignoruj. Ale to, co kot czuje, to odrzucenie. Zaproponował coś intymnego i został odrzucony. Więc następnym razem, gdy potrze twoje czoło, bądź obecny. Pozwól mu cię oznaczyć. I odwzajemnij się uczuciem, spokojnym głosem, spokojnym wzrokiem. Ponieważ dla twojego kota nie jesteś po prostu kimś w domu. Jesteście rodziną. Terytorium. Schronienie. A on po prostu chce, żebyś przyjął tę miłość. W sposób, w jaki on potrafi ją dać. Gest 4. Pozwól i ceń ugniatanie. Czy widziałeś kiedyś, jak twój kot ugniata chleb?
Ten naprzemienny ruch łapy, ściskanie koca, kolan, a nawet ciebie. Może się to wydawać po prostu słodkim zachowaniem, ale tak naprawdę jest to jeden z największych przejawów uczucia, jaki może zaoferować kot. Ugniatanie wywodzi się z dzieciństwa. Jako kocięta, koty przyciskają się do ciała matki, aby pobudzić produkcję mleka. Jako dorośli powtarzają ten gest tylko wtedy, gdy czują się całkowicie bezpiecznie, zrelaksowani i spokojni. To jak emocjonalne spotkanie z miejscem absolutnego komfortu. Jeśli on ci to robi, mówi, przy tobie czuję się jak w domu. Jednak wielu korepetytorów jest tym zirytowanych. I wcale nie miało to być złe. Pazury bolą, a ruch wydaje się natarczywy. Oto więc rada. Użyj grubego koca między nim a nogami. Niech ugniata bez przerwy, delikatnie go głaszcz, gdy to robi, wzmacniając połączenie. Przerwanie tej chwili może wywołać frustrację. Przecież on nie żartuje. Dostarcza ci głębokich wspomnień emocjonalnych. Daj mu się wyrobić. Pozwól mu pokazać, że jest spokojny. Bo nawet jeśli nigdy nie mówi tego słowami, to w tym cichym geście. Mówi ci, że kocha cię tak, jak kochał swoją matkę. Gest 5. STWRZ rutynę z czasami, którym może zaufać. Czy zauważyłeś kiedyś, że twój kot zgaduje, kiedy się budzisz, jesz lub wracasz do domu? To nie magia, to rutyna. Dla niego przewidywalność jest synonimem bezpieczeństwa. Koty nie radzą sobie dobrze z nieprzewidywalnością. W przyrodzie każda nagła zmiana może oznaczać niebezpieczeństwo. Nawet wewnątrz pomieszczeń instynkt ten pozostaje aktywny. Dlatego posiadanie rutyny jest jednym z najważniejszych gestów troski, jaki możesz zaoferować. Karm go zawsze o tej samej porze. Poświęć co najmniej 10-15 minut dziennie na zabawę z nim, staraj się zachować pewien schemat przy wychodzeniu i powrocie do domu. Powitaj go w ten sam sposób, o tej samej porze dnia. Dla nas to tylko szczegóły. Dla niego są to filary emocjonalne. Organizują mu dzień. Uspokajają się. Przynoszą pokój. Częste zaburzenia rutyny u kotów mogą powodować niepokój, zmiany apetytu, drażliwość, a nawet problemy zdrowotne. Ale kiedy wie, że przybędziesz, że danie zostanie podane, że nadejdzie moment czułości, on po prostu się nie relaksuje. On ufa. Ponieważ w cichym świecie kotów rutyna jest językiem stabilności. A dla nich stabilność to miłość. Gest 6. Nauka czytania tego, co mówi ogon. Twój kot może nawet miauczeć. Ale ci, którzy naprawdę go znają, wiedzą, to ogon mówi najgłośniej. Ogon kota jest jak otwarty pamiętnik emocji. Ujawnia radość, strach, ciekawość, irytację. Trzeba tylko wiedzieć, jak obserwować. A najbardziej niewiarygodne jest to, że wielu właścicieli przez lata nie zdaje sobie sprawy, że ich kot codziennie komunikuje się za pomocą swojego ciała.
Oto kilka prostych przykładów. Ogon noszony wysoko, z lekko zagiętym końcem, symbol szczęścia i gościnności. Chce bliskości. Ogon owinięty wokół nogi, to uścisk. Gest czystej miłości. Ogon nisko lub pomiędzy nogami, niepewność, strach lub poddanie się. Szybkie i agresywne ruchy, irytacja. Być może przekraczasz jakąś granicę. Ogon nadmuchany i wygięty. Pełna czujność, czuje się zagrożony. Nauka tego języka jest jak otwarcie nowych drzwi w relacji z kotem. Rozumiesz, kiedy prosi o przestrzeń. Zauważasz, kiedy chce się bawić lub po prostu położyć obok ciebie. I co najważniejsze, uszanuj to, co próbuje powiedzieć. Większość ludzi spodziewa się, że kot będzie się komunikował w taki sam sposób jak pies. Ale koty mówią inaczej. Bardziej subtelnie. Bardziej elegancki. Ciszej. A gdy nauczysz się słuchać, odkryjesz, że on zawsze do ciebie mówił. Całe twoje życie. Gest 7. Odpornij się na dotykanie brzuchu, nawet jeśli on go pokazuje. Twój kot leży na grzbiecie. Odsłonięty, zrelaksowany. A twoja pierwsza reakcja jest automatyczna. Wyciągnij rękę i pogłaszcz dziecko. Ale potem nadchodzi strach. Zęby, pazury, obrażony wzrok. I pytasz siebie, ale on się zgłosił. Szczerze mówiąc, nie. Gdy kot pokazuje brzuch, niekoniecznie oznacza to, że prosi o pieszczoty. Ten gest jest rzadkim i głębokim wyrazem zaufania. Mówi, czuję się tu tak bezpiecznie, że mogę pokazać swoją najsłabszą stronę. Ale to nie oznacza, że masz pozwolenie, żeby go tam dotykać. W naturze brzuch jest najbardziej chronioną częścią ciała. Dotykanie tego miejsca, nawet z miłością, może aktywować instynkt obronny. Niektóre koty akceptują dotyk. Tak naprawdę niewiele. Większość wolałaby, żebyś po prostu podziwiał. Szanuj go. I zrozumcie, że sam fakt, że jest taki, jest już darem. Sekret tkwi w obserwacji. Jeśli przewróci się na bok, ale utrzyma ogon nieruchomo, a jego oczy będą powoli mrugać, jest zrelaksowany. Jeśli go dotkniesz i zauważysz, że napina ciało, porusza ogonem lub usztywnia łapy, przestań. Nie musisz dotykać, żeby okazać uczucie. Czasami miłość nie jest inwazją. A gdy szanujesz te granice, on to zauważa. A następnym razem, gdy przewróci się na plecy, będzie wiedział, że jest przy tobie bezpieczny. Że kochasz go takiego, jaki jest. Gest 8. Daj przestrzeń, gdy jej potrzebuje, ale bądź blisko, twój kot znika. Podejdź do rogu domu. Ukryj się w szafie, połóż się na szafie lub wpełź pod łóżko. I pytasz siebie, czy on mnie już nie lubi.
Ale nie popełnij błędu. To dystansowanie się nie jest odrzuceniem. To cozy sposób na zachowanie równowagi. Koty są stworzeniami introspekcyjnymi. Potrzebują ciszy, odosobnienia, przestrzeni, w których będą mogli czuć się niewidzialni i bezpieczni. Nie uciekać od ciebie, ale żeby się doładować. Oddychać. Zorganizuj się w swoim wnętrzu. Wielkim gestem miłości nie jest tutaj próba wciągnięcia go na swoje kolana. Chodzi o uszanowanie jego przestrzeni i pozostanie dostępnym. To znaczy bez słów. Jestem tutaj, kiedy będziesz chciał wrócić. I wraca. Zawsze wraca. Ponieważ koty wiedzą, kiedy ktoś szanuje ich naturę. I ta cicha wolność, którą oferujesz, nie narzucając się, wzmacnia więź jak nic innego. Możesz pomóc tworząc narożniki z kocami w miejscach wysokich lub osłoniętych, dostęp do szafek lub skrzynek z zabezpieczeniem, środowisko, w którym wie, że może zniknąć bez bycia śledzonym, kiedy później położył się na twoich kolanach i mruczał. Nie dlatego, że nalegałaś, bo potrafiłeś czekać. A dla kota jest to warte więcej niż jakiekolwiek uczucie. Gest 9. Oferuj prawdziwych uchodźców i ukrytek. Twój kot nie chce luksusu. On chce bezpieczeństwa. Aby czuć się bezpiecznie, potrzebuje czegoś niezbędnego. Miejsca, w którym będzie mógł zniknąć. W naturze koty szukają nor, szczelin między skałami i czubków drzew. Są to miejsca, w których można spokojnie spać, obserwować w ciszy lub po prostu być samemu. Bez strachu, bez przeszkód. Wewnątrz domu instynkt ten pozostaje żywy. A gdy oferujesz prawdziwe kryjówki, przemyślanie zaprojektowane, wiadomość, którą otrzymuje, jest jasna. Tutaj możesz być tym, kim jesteś. Tutaj jesteś chroniony. Te odosobnienia nie muszą być drogie ani luksusowe. Pudełko tekturowe z miękkim kocem, szafa z uchylonymi drzwiami, półka na książki z przestrzenią tylko dla siebie, nisza w wysokim drapaku, z dala od przechodzących ludzi, kiedy twój kot znajdzie takie miejsce, odpręża się. A ten relaks przekłada się na zdrowie, równowagę, dobre samopoczucie. Wiele agresywnych, lękowych i niepokojących zachowań pojawia się wtedy, gdy kot nie ma gdzie się ukryć. Czuje się cały czas bezbronny. Zawsze wystawiony. Zaoferowanie kryjówki oznacza zaoferowanie spokoju. To daje mu prawo do tego, żeby nie być dostępnym cały czas. I pozwala też na to, że kiedy zdecyduje się odejść, przyjdzie z własnej woli. Z ufnością. I w tym momencie, gdy oprze się o ciebie miękkim ciałem i spokojnym wzrokiem, będziesz wiedziała, wrócił tylko dlatego, że poczuł się bezpiecznie. Gest 10. Zrozum, że każdy mały znak jest sposobem mówienia. Twój kot nie mówi w twoim języku. Ale to nigdy nie powstrzymało go od komunikowania się.
Mówi oczami, ciałem, ogonem, ciszą. Problem polega na tym, że prawie nikt nie słucha. Większość właścicieli uczy się rozpoznawać tylko te oczywiste sygnały. Głodne miauczenie, mruczenie na kolanach. Ale kot mówi o wiele więcej. I to cały czas. Krótsze miałknięcie może być zaproszeniem. Wpatrzone spojrzenie, prośba o interakcję. Nadmierne lizanie łap może być oznaką stresu. A ten prosty ruch głowy może być nie teraz. Nic w jego zachowaniu nie jest przypadkowe. Koty są z natury subtelne. I czekają, cierpliwie i z nadzieją, aż pewnego dnia je zauważysz. Abyś nauczył się słuchać bez dźwięku, obserwować bez osądzania, odpowiadać bez słów. Oto ostatni i najważniejszy gest, uważne słuchanie. Bo kiedy zaczynasz dostrzegać każdy mały znak, każdą zmianę w zachowaniu, każdą przerwę, nie zapobiegasz tylko chorobie. Budujesz pewność siebie. Szacunek. Prawdziwa miłość. Twój kot może nigdy nie powiedzieć ci niczego w sposób, którego oczekujesz. Ale jeśli zaczniesz obserwować sercem, odkryjesz, że ono zawsze do ciebie przemawiało. I przez całe życie czekał, aż nauczysz się słuchać. Dotarłeś aż tutaj. Odczytał każdy gest. Poczułeś każde słowo. A może w tej chwili przypominasz sobie swojego kota. O wszystkim, co zrobił w milczeniu. O wszystkim, co próbował ci powiedzieć. Swoimi oczami, gestami, swoją nieobecnością. Prawda jest taka, że twój kot nigdy nie spodziewał się wielkich pokazów. Nigdy nie potrzebował drogich zabawek, wymyślnych łóżek ani ładnych słów. On po prostu chciał, żebyś zrozumiał, że zawsze do ciebie mówił. Na swój sposób. Za jego czasów. A teraz wiesz, jak słuchać. Nie obwiniaj się za to, czego do tej pory nie zrobiłeś. Najważniejsze jest to, że teraz możesz zrobić to inaczej. Możesz mrugać powoli. Poczekaj na zauroczenie. Szanuj ciszę. Możesz stworzyć kryjówkę, ustalić czas, chwilę tylko dla was dwojga. Twój kot nie chce wiele. On po prostu chce być zrozumiany. I to tylko ty możesz zaoferować. W komentarzu, który z tych gestów zaczniesz wykonywać dzisiaj? A które z nich zauważyłeś już u swojego kota i nigdy wcześniej nie rozumiałeś? A jeśli ten film pomógł ci lepiej zrozumieć serce twojego kota, zasubskrybuj go już teraz. Ponieważ tutaj uczymy się słuchać tego, czego nigdy nie powiedzieli głośno, ale zawsze krzyczeli z serca.